Tam się czają za mostem.
Tak, no tu ktoś nas od tyłu doczaił. Ej, jasnowidz od tyłu, jasnowidz od tyłu, nara.
Wow!
Zapraszam do mordowania.
Witam was, ja jestem Zerker, a dzisiaj ze mną są...
Miki?
Master Pablo.
I taki mistrz.
I gramy na H G modzie. No, dzisiaj wykonamy misję negocjacje.
Jaka misja?
No, nasz pierwszy cel jest wyłączenie pułapki obok domu jaszczura Hermita.
Tak, tak.
No, zaraz będziemy na miejscu.
No.
No i tutaj uważajmy trochę, bo tu są dwa jasnowidze duże, bo to są jeszcze większe jasnowidze i tam jeszcze są wojownicy. A, dobra.
Ale duży, ale padł.
<laughs>
No.
A wiesz co, teraz to już może nam...
Ale ładny exp z niego idzie.
No.
No, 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 X P się niezły.
No i czarnego pancernika, znaczy co z niego? Jakieś runki fajne, nie?
E, częściowy efekt zero cztery.
A,
Hmm.
Atakujemy?
Tak.
A co?
No ale tego, tego wilka też trzeba uważać, bo patrzcie jaki bysior, sto pięćdziesiąt.
No. Nie bój się, ja mam na niego szanowany już.
No. I tam jeszcze jest pod, tej, pod tym domkiem jeden ork.
już padł.
Warto ubić. dwieście dziesięć H P. No, skończyła mu się siła.
No.
O, to ten doświadczony, o, to będzie hard.
No, no, z nich są chyba trzy neolity nawet, czy coś.
To jest ten koksów singla, nie?
Sprawdzę. Ej, nie zabrałem.
Trzy.
Miki, Miki mi zabrał.
No, trzy neolity, no to prawie pięćset sztuk złota, więc.
No.
Mm.
No.
Opłaca się go zabić.
Zdrowo.
Dokładnie tutaj.
No wszystkich się to opłaca zabić, Neolit jest drogi.
No, tu na, na piaskach naprawdę można nieźle kasę rąbać.
No.
Ale czasem w plecy, tak na początku głównie.
Tak.
Ale co robią e, orkowie przed domem Hermita? To się zastanawiam.
Oglądają, bo fajny. Może tam jest taka...
Nie no, tu mieli domek i pilnują, no.
No.
Może na tym, może na tym obelisku pisze na sprzedaż.
Ten domek to chyba posterunek.
Może jakaś imprezka, co?
Hmm.
Tak. Crazy party.
Chyba nie dostali prze...
Czekaj, nie wyłączaj jeszcze, nie wyłączaj jeszcze.
No czekam, czekam.
Aaaa. I co powiecie na to?
Jaki cheater?
<laughs>
Boże, bo jak się szybko prze...
O.
No to to jest błąd akurat, bo jak się przebiegnie, to wtedy ten.
Tak.
Ja wolę nie próbować.
Nic nie robi. Dobra, otwieraj obelisk.
Dobra, Pablo, teraz możesz biec. Żartowałem.
<laughs> Możesz stanąć w środku.
No. Otworzycie dzisiaj ten obelisk?
Już.
I proszę bardzo, tutaj mamy hermita, ja go wezmę na plecy i trzeba go utrzymać przy życiu.
A, bo Pablo miał kluczyk.
Mogę go zabić.
Weź mnie przepuść.
Nie możesz, bo wtedy będzie misja niewykonana. Wychodzimy.
Przepuść mnie. Pablo, wyjdź. Exit.
Zaraz, jak chcesz exit, to ja ciebie zaraz wyrzucę.
I teraz...
No to dobra, tutaj...
Ej, jedziemy jasnowidza naszą taktyką?
Jakiego jasnowidza?
No tego na wyspie.
A my mamy jakąś taktykę?
W sumie to, w sumie to w którym miejscu mamy się spotkać teraz?
No przecież... No...
E, chodźmy na most. Widzicie, tam jest most. Y, ten most nad szczeliną.
Yy...
Po środku mapki mniej więcej.
O, ja widzę go.
Śród...
Na mapie, jak dacie tam, to jest tam klucz.
Aha, to ja wiem.
Wiecie, no to tam musimy iść.
Widzę.
I tam jest ten ork pięćset H P z lalką siły.
Pablo, prowadź.
No właśnie.
pięćset H P?
Tak.
Rozwalimy go?
No myślę.
Tak, jak on jest...
Musimy.
On chyba będzie łatwiejszy nawet niż troll.
No, ale radzę ostrożnie, bo on ma chyba dość dobre obrażenia, nawet coś, nie wiem, nie, nie pamiętam, ale może zobaczymy, no.
Jeżeli to będą cięte albo obuchowe, to bierę go na klatę ewentualnie.
Dokładnie.
Nie no, to ja, ja nacięte też mogę brać.
Ale nie no, w sumie to przyszedł... W sumie to przyszedliśmy tutaj tylko na, to dla, dla, lalki, dla lalki siły w sumie, kurde.
No ale przy okazji coś tam expa.
No ale questa też warto zrobić dla expa, nie?
No.
Tak, dokładnie. O Jezu. Coś tu zapipczało.
Gość czarnego pancernika to tych łuczników, nie?
Tak, z tych łuczników. Hermit, gdzie ty tam łazisz, idioto?
Czego to ja będę miał?
Hermit debilu, bo się zaraz zestrzelę.
Wow, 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 wow.
Tak, no właśnie o tym mówię, że na to trzeba uważać. Leczcie się. Rusz dupę.
Pablo! Kurde.
Dobra, Pablo nie żyje.
To teraz Miki. Ma siłkę, ma siłkę.
Mówiłem wam, że...
Zastrzelcie tego!
Mówiłem wam, że trzeba uważać.
Ej, jakoś słucham jednym uchem, a drugi, drugim wyrzucam.
Aha.
No.
Słuchaj uchem, a nie brzuchem.
Lecz się, Miki. Lecz
Staram
Kurde, po co ja
Miki.
się.
te rózgi robiłem?
Miki, lecz się cały czas.
Dobra.
Nie uderzaj, tylko lecz się. Od tego jesteś. Od leczenia ma... Od uderzenia jestem ja i... No wszyscy oprócz ciebie <laughs> właściwie.
<laughs>
<laughs>
Dajesz, dajesz. Bam.
Kurde, ten wigor.
No i łatwo tutaj wygrać wycieczkę, naprawdę łatwo.
Ten neolit będzie mój!
Kurde, zamiast znowu yy, zarobić coś expa, to znowu przerąbałem.
Mm. Spoko, za tą misję będzie około dwóch tysięcy, więc nie martw się.
O, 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 to będzie ładnie.
Tak, tak myślę, nie jestem pewien, ale, ale tak przypuszczam.
Kurde, mi, bra mi brakuje, mi brakuje jeszcze tysiąc czterysta do motnika poziom trzeci.
A ja wychodzę na expa?
No to już będziesz całkiem walił mocno, ale zeszedł ładnie.
Mi sześć stówek.
O Jezu.
O, zaraz coś tutaj nieźle zejdzie. I ktoś właśnie stracił rękę.
O fuck.
Op. Hermit.
O, Hermit dostanie zaraz piernicz.
Dobra, spoko, nic mu się nie dzieje.
Hermit nie jest taki słaby.
No bo jak się rzuciło na niego siłkę, to się wiesz.
O. Tylko ma słabą obronę czterdzieści, tylko więc może dostawać w dupę. Ale jakby był silniejszy, to wiecie. Można by tu było podchodzić słabszą postacią i chodzić z nim po tych piaskach i wtedy, wiecie, zabijałby tych orków on.
No w sumie.
Aha.
No możesz iść powoli, Miki.
O.
Tak, teraz ty, teraz ty prowadzisz.
Teraz ja ginę.
No tu są, tu jest parę samotnych orków w tych, tych górach tutaj, więc spoko.
To ja będę utrzymał...
A Shaver chyba jest są pokojowe nastawienie, nie?
Tak, szejwarzy są pokojowo nastawieni, co oczywiście nie, nie oznacza, że nie, mo- że nie możemy ich zabić po misji dopiero, ale po misji.
A mamy zamiar to zrobić?
Nie, w sumie to co za różnica.
No.
Ej, może ja będę trzymał cały czas ten ochronę na ogień, tak na wszelki wypadek, żeby ten... Nie było żadnych niespodzianek.
No, wiecie, ochronka... Jeśli ja jestem w zasięgu, no to wiecie, ja mogę spokojnie rzucić ten. Na jednego jasnowidza ja wykluczam z walki.
No to jak Miki ma ochronkę, to niech prowadzi.
No, może nie ten, dobra, tędy też trafimy trochę naokoło i tędy będzie naokoło.
Ale więcej stworków.
Okej.
Nie wiem, czy to lepiej, czy to gorzej, ale dobra.
Nie no, bo naprawdę dobry zarobek jest tutaj, więc
Eks.
O.
opłaca się.
No.
Już mam trzydzieści trzy neolitu.
No.
Uuu.
No, to razy sto pięćdziesiąt to jest wow.
No ja mam tylko dwa, bo wszystko mi ten zabiera.
No, tylko żeby się potem...
A ja, nawet ja mam sześć, człowieku.
No ja nie mam ani jednego.
Bo ty nic nie zbierasz nigdy.
Tak.
Nigdy.
No prawie. Ale teraz, teraz, teraz w ogóle nie zbiera.
No, no ja tu mam... Muszę za rączkę prowadzić hermita, więc...
Nawet bez tego to i tak.
Wszystkiego nie mogę robić.
No.
No. Dobra, tak jak już tu jesteśmy, to możemy zahaczyć o ogra.
No to zahaczmy o ogra wtedy.
Zobaczymy o ogra, czyli...
W którą stronę on jest?
W prawo.
Spalmy cwela. Wow, wow, wow.
Tutaj, dobra, zostawmy te orki na razie. Ognia, ognia. No i ona strzeli we mnie i mnie zabije.
Nie, co...
Wiedziałem, no mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Nie zabiłeś?
Co? Noga.
Kurde.
Noga.
Okej, robię resa. Wy tu sobie...
Hermit się przyczepił do mnie?
Że, przybliż się do niego ten zerker.
Do kogo?
Do hermita.
A to ja mam go prowadzić teraz? Dobra.
Tak, no, no tak, no lepiej niż wojowie.
No już lepiej ty niż ja.
Żeby nam nie padł czasem.
Hermit, cwelu.
Ewentualnie możemy tutaj postać chwilę, nie?
Ej, on się przyczepił do...
Kurde.
Do Mikiego się przyczepił.
Fajnie, za lagiem będzie chodził.
Dobra, to Miki, odbiegnij, odbiegnij od niego, a wy go zablokujcie jakoś.
Co?
Gdzie jak się pchasz do przodu?
No grube po prostu.
No ale dwa razy wyższe niż zwykłe orki.
A, bo na pika chodzą.
Hmm.
No, niedługo dojdziemy do Shaver.
Czekajcie, może się teraz będzie pastwił nad jakimś ciałem.
No odsuńcie się stąd, wojownicy. U, wynocha. Dobra, nie, nie pastwi się.
Nie, bo ja teraz idę w ogóle nie gdzie. Dlatego...
Idziemy w lewo tutaj, w lewo.
Lewo, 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 tu.
W to drugie lewo, nie, dobra, dobra.
Po prostu w ten. Jak na, jak na mapie to widzisz.
Nie myl mnie.
Jak na mapie to widzisz po prostu.
Tak jak postaci nasze są skierowane w ten sposób.
Po prostu.
No to ja się tym akurat nawiguję.
Dobra, tutaj uwaga, jest lekka ustawka.
Poczekajcie.
To dajcie mi ochronę pewnie.
Poczekajcie, ja muszę siłkę
Ochron...
Tam po prawej stronie są szejwary, więc spoko.
odnowić i...
Muszę po siłce rzucić item i ochronkę.
Jak po, po prawej? Po prawej są kamsi.
Po lewej są kamsy, Jezu.
A sorry, ja mam inaczej ustawione.
No wiem, rozumiem, rozumiem. Ja cały czas, ja, ja cały czas mam mniej więcej na plecach.
Dobra.
Dobra, jedziemy ich. I uwaga, uwaga, bo, bo tutaj gdzieś się plątają jasnowidze, więc, więc spokojnie.
No to wiadomo kto jest.
O.
Jest, idzie jakiś.
Leci wyćwiczony jasnowidz.
Jedziemy już ten szmatę.
Dobra, już go załatwiłem. Okej, dobra. Hermita uważajcie.
Nie, Hermit daje radę. Bardziej, lepiej niż Miki, stary.
Miki. Miki, lecz się, ty jesteś lecznikiem.
No, wielki lecznik e, od siedmiu boleści normalnie.
No, musisz, musisz więcej leczyć, Miki.
Ile hermit ma H P K? Czyżby?
P- póki co jest...
Mam na wigor trzeci level!
Super, dobra, nie idziemy tu, tylko idziemy tędy. Bo idziemy po lalkę tysiąc H P.
Co?
Albo nie, źle. Eee...
Co?
Zmiana planów. Dobra, idziemy do Shejwara.
A czemu tak?
Bo później pójdziemy po lalkę, bo nie wiem, czy się Shejwary wtedy na nas nie wkurzą, jak zabijemy tamtego orka.
A to jest tamten od nich?
Tak, a nie mogą być wkurzone na nas Shejwary, bo, bo wtedy się nie da misji wykonać.
No.
No.
Kiedyś, bo, bo tam w wiosce orków stoi Shejwar, nie? I jego trzeba utrzymać przy życiu, nie?
No.
No to kiedyś nas zaatakował i bił nas ten, ten Shejwar. A nie, nie, to jeszcze wyszło jakoś tak, że Hermit był, bił Shejwara, a Shejwar stał w miejscu.
Ej, no.
O, w ten sposób.
A.
I musieliśmy leczyć tego, tego Shejwara, co?
Miki, ty prowadzisz czy taki prowadzi? Nie no, ty prowadzisz, a Miki lagi ma. No,
Nie, nie wiem dokładnie gdzie my idziemy to.
Do wioski orków. Tu nie ma przeciwników, więc spoko.
A jest ten, ten, demon, ten z singla? Ten gościu, ten z H P K?
W tej misji chodzi o to, żeby zabić demona, który jest w dokładnie tym samym miejscu.
Ma tyle samo H P K? Pewnie nie.
no co ty, pewnie jakieś O P...
Nie, na pewno jakiś wysrany jest ten.
No.
I proszę, tutaj mamy Shejwara, obczajcie sobie.
Czekajcie.
No, sto sześćdziesiąt.
Słaby.
No, ale taki trochę lepszy chyba od zwykłego orka.
Tak, dobra. I teraz idziemy do demona, czyli do spirala spirala.
No.
Super.
Ale... Czy, a nie, nie będę rzucał siłki, bo coś się stanie.
No, na szczęście Hermit już nas nie ten...
No.
Nie będzie nam głowy zawracał.
Jo.
A wyobraźcie sobie, że cztery laleczki musimy zrobić. Chociaż nie, trzy laleczki.
Ale nie, to wystarczy iść do miejsca, w którym stoi ten lalecznik.
No.
No a prawie jeszcze nam zostały dwie misje, no to prawie.
Lalecznik.
Może ten... Y, y, od kukiełek ten, no. Y, jak to się nazywa?
Lalkarz.
O, lalkarz.
Uwaga, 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 bo tutaj są po trzy nietoperki, więc, więc radzę uważać.
Lalkarz, no dobrze mówisz. A nie lalecznik.
Eee, no właśnie.
Dobra, dobra, już nie to. Lejemy, lejemy.
A tego...
Kogo?
Nietoperze, no wchodzimy do tej spirali.
I uwaga, uwaga, ochronka przed tym piorunem.
Błyskawicą.
Nie no, nie będzie aż tak źle.
No ale lepiej, lepiej się zabezpieczyć.
Kurde, jak ja w sensie jak się wszyscy ruszają. Nie temu.
Spoko, już niedługo. Już niedługo. Kto bierze pierwszy, kto bierze pierwszy lalkę siły?
Kto chce?
Ja mam teraz fulla, to nie.
E, no to mogę ja ewentualnie.
A to ja wezmę. <laughs> Nie no, żart.
Eee, dem, no, ma, o, ma o osiemdziesiąt H P więcej.
Zobaczcie, jakie ma ładne obrażenia i ładne obronę i atak.
Dam radę. Ale mało H P ma dosyć.
Gotowi? No, dość mało ma H P.
No.
Dobra, siłkę mają
Gotowi?
Dajcie pauzę.
wszyscy.
A tak.
Po co? Spokojnie go rozwalimy.
O, kwestię, on ma kwestię ten własną? Ej.
Tak, tak. Ja tam nie słyszałem, co powiedział.
Fajnie. Ja słyszałem.
I tak.
Coś tam mówił.
Ja też coś tam.
O, zgadnijcie co dostaliśmy.
Brąz.
Yy, sto.
No to mnie by teraz zależało, bo ja cztery stówki potrzebuję już tylko.
Damy radę, damy radę.
W sumie ty to już byś miał z misji chyba.
Do, no, dostaniemy dużo z expa, za chwilę postaramy się zabić tych orków tutaj wszystkich.
No chyba tak.
A ja wychodzę na expa.
Nie wiem, zobaczymy.
Niech wyjdzie.
No, lepiej by było.
No zobaczymy, co będzie w bazie. Jak będzie miał mniej, no to ten. Dobra, no to chodźmy zameldować mu. Ben, by, ry, by. Gotowe, możemy ich zabić.
I który to ma ten...
Ale wszystkich ich zabić?
No.
W dupę, czekaj.
Czekajcie, poczekajcie na mnie.
Żeby nas nie otoczyli.
No właśnie.
Spokojnie.
Ehm...
Ale co, można tam się wbić do bazy?
Nie, tam do bazy się nawet nie da wejść chyba. Oj.
No szpis!
Sorry.
Ale co, straciłeś rękę?
Nie, na szczęście nie.
Ale tułowie prawie straciłem, tak?
No to dobrze.
Oj.
A tu jak chyba cały straci, to jest dead.
Co ty nie powiesz?
No niestety.
Tak to jak mieć pięćdziesiąt cztery H P.
Tak, <laughs> Zerker, uciekaj sam.
Ty gdzie ty tam celujesz, kurde?
No to się rusz. Dobra, spróbujmy wejść po Shawera. No nie da się tam niestety, no.
Nie da.
Dobra, no to lejemy tych dwóch orków tu, co wystają.
To co tutaj?
No dobra.
To jest naprawdę świetny, świetny, świetny zarobek.
No, nie powiem.
Ja już